W tym filmie pokażę Ci, jak zrobiłem sobie klawiaturkę macro, dzięki której mogę sterować sobie Discordem, DaVinci Resolve, Blenderem, Spotify za pomocą kilku przycisków. Pokażę Ci też, jak je dostosować pod siebie i dodać inne programy.
Najpierw pokaż, jak to działa.
Dobra, ale tylko trochę. Można sterować timeline'em, mutować się, dodawać komponenty, przełączać muzykę.
No kozackie, a umiesz bez przynudzania pokazać, jak to zrobiłeś?
Postaram się, a gdybyś chciał więcej szczegółów, link w opisie czeka na Ciebie.
Git, od czego zacząłeś?
Wiadomo, od pomysłu. Nie znałem skrótów klawiszowych do programu do montowania filmów, a chciałem montować je jak najszybciej i jak najprościej.
No dobra, miałeś pomysł i po prostu zrobiłeś to na płytce stykowej?
Nie do końca. Po wpadnięciu na ten pomysł wyszukałem sobie na YouTubie podobne urządzenia i stwierdziłem, że to proste i powinienem dać sobie z tym radę.
No to faktycznie musiało być proste.
Dzięki. No i potem wziąłem sobie karteczkę i spisałem, co to macro mogłoby robić i wyszło mi, że będę sterował czterema programami za pomocą enkodera i pięciu guzików.
A kiedy zacząłeś robić coś na płytce stykowej?
Właśnie teraz. Wziąłem płyteczkę i podpiąłem Arduino i pięć guziczków. Wgrałem program, który znalazłem przy jednym z projektów z internetu i dostosowałem go pod moje potrzeby.
I co, działało?
Jeszcze nie miało co. Odpaliłem sobie Discorda, dodałem nowy skrót klawiszowy i kliknąłem guziczek.
I co, działało? Masz wyciszony mikrofon.
Ano, czyli jak widać, działa.
Kozacko.
No, dodałem sobie jeszcze enkoder, diody i obsługę trzech programów w podobny sposób.
To pochwal się, jak to działa.
Patrz, masz płyteczkę. Ten guzik po prawo służy do zmieniania programów. Discord, Blender, DaVinci, Spotify.
Dobra, pokaż szybko, bo muszę spadać.
Ale kod. Dobra, nara.